Mamy zimę, za oknem pada śnieg. Chciałoby się powiedzieć, że zabierzcie nas do ciepłych krajów, a my nie. My zabierzemy Was dzisiaj do jeszcze zimniejszego kraju, gdzie zima trwa dłużej, a zimy są dużo ostrzejsze. Ale powstały tam fenomenalne amplitunery, magnetofony, sprzęt bardzo, bardzo ceniony do dnia dzisiejszego. A jaki? Zobaczycie w tym odcinku. Witamy wszystkich miłośników starego audio.
Na naszym kanale Audio Azyl. Zapraszamy również na naszą stronę internetową wehikuł myślnik czasu kropka com. Dziękujemy bardzo za subskrypcję oraz prosimy o kolejne, jeśli Państwu się nasz program podoba.
Dzisiaj zabieramy Was do zimnej Norwegii, ojczyzny marki Tandberg.
Tandberg.
Proszono nas o to, aby zrobić program o tej mało znanej, być może szerszej widowni firmie, a więc zdobyliśmy tutaj wspaniały amplituner oraz wypożyczyliśmy od Grzesia naszej trzeciej połówki pierwszy magnetofon kasetowy marki Tandberg, tak.
Kasetowy, który, który firma Tandberg wprowadziła na rynek.
I o tym, jak to się zaczęło, oczywiście opowiemy jak zawsze na samym początku.
Tak, wszystko się zaczęło w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku. Założycielem e, Tandberga był pan.
Tandberg?
Oczywiście, pan Tandberg, który urodził się w tysiąc dziewięćset czwartym roku, e, był norweskim inżynierem, elektronikiem oraz przedsiębiorcą i w wieku dwudziestu dziewięciu lat zdecydował, że założy firmę, która zajmie się produkcją radioodbiorników. Nasz Sony <laughs> oczywiście musi być na wizji.
Tak. Tak. Musiałem się obudzić.
Tak. E, wracając do tematu, czyli pierwsze radia firmy, które pojawiły się, to Tommeliten, który był tylko wyłącznie na słuchawkach, oraz Corona, która już miała wbudowany głośnik.
Mhm.
Ale w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku pierwsze radio, które zostaje wprowadzone na rynek, to jest radio Huldra, a w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku pojawia się Solps Super.
Mhm.
I sukces a tych radioodbiorników staje się podstawą sukcesu firmy i, i dzięki właśnie temu mogą dalej inwestować i, i w nowe technologie i produkować rewelacyjny sprzęt.
Tak, który za chwileczkę będziemy oczywiście prezentować. A ich dalsza historia?
Lata, wczesne lata pięćdziesiąte to tutaj wyodrębnili w swojej fabryce oddział, który zajął się produkcją magnetofonów szpulowych.
Mhm.
Tak.
Na to położyli nacisk w latach pięćdziesiątych i teraz w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku pojawia się ich pierwszy model na rynku. Następnie w ciągu następnej dekady pojawiają się nowe koncepcje i nowe modele i tutaj przypuśćmy model dwójeczka hi-fi. Jest to model, który pojawił się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku i tutaj pojawiają się trzy prędkości przesuwu taśmy. Kolejny model tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty siódmy rok, model trzeci stereo i tutaj pierwszy system stereo Tandberga.
Mhm.
Dalej mamy model piąty, bo w modelu piątym pojawia się możliwość nagrywania w, w stereo.
Tak.
Następnie mamy jeszcze, warto wspomnieć o tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym, e, sześćdziesiątych latach, gdzie pojawia się model sześć X i tutaj jest e, zastosowana technika nagrywania crossfield.
Właśnie to razem z firmą Akai, yy, tylko Tandberg to stosował, to była tak zwana głowica krzyżowa, dodatkowa, która miała dodać więcej tonów wysokich yy, podczas nagrywania. I
Tak, i tutaj właśnie udzielili oni licencji firmie Akai i oni wykorzystali w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych firma Akai w swoich rejestratorach y, wykorzystywała tutaj tę technikę.
dlatego oczywiście też zachęcam, by obejrzeć yy, film, który mamy też o tym modelu Akaja, to jest tysiąc osiemset dziesięć X, z tego co pamiętam. Więc jest to też bardzo ciekawy program właśnie o tej, o, o magnetofonie z tą głowicą.
Tak. I tutaj jeszcze taka ciekawostka, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty czwarty rok i firma Tandberg wprowadza nową metodę nauczania języków, czyli tak zwane laboratorium <laughs> językowe. Oj, Sonuś, rozpraszasz mnie. Tak zwane laboratorium <laughs> językowe, które, które wykorzystuje model dziesiąty, czyli pierwszy tranzystorowy magnetofon, gdzie była możliwość nagrywania nauczyciela w sali. Natomiast w dwa lata później pojawia się kolejny model dwunasty, gdzie już jest w pełni tranzystorowy magnetofon.
Także firma Tandberg naprawdę się rozwijała i inwestowała w nowoczesne technologie na tamte czasy.
Tak, oczywiście, dlatego stali się wtedy jednym tutaj z najlepszych producentów magnetofonów i te magnetofony naprawdę na rynku norweskim cieszyły się e, niezwykłą popularnością, ponieważ była zaawansowana technologia, wysoka jakość, a naprawdę rozsądna cena.
No ale później niestety firma
Zbankrutowała, ale zanim zbankrutowała, jeszcze zain-, zaczęła inwestować w telewizory. To już było w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. Zaczęli produkować telewizory. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku zaczęli produkcję kolorowych telewizorów i również w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim kupili firmę norweską, inną dużą firmę elektroniczną norweską, Radionetę, i która specjalizowała się w telewizorach i stali się pro-, największymi producentami telewizorów w tamtym czasie.
Mhm.
Lata siedemdziesiąte, pierwsza połowa, to dla nich naprawdę jedna z najlepszych lat, jeśli chodzi o rozwój, sukces firmy. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym głównym produktem były telewizory i były jednym z największych producentów, byli jednym z największych producentów telewizorów, zatrudniali w swojej fabryce około trzy i pół tysiąca pracowników, no ale niestety tysiąc dziewięćset przychodzi rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy i firma Tandberg musi ogłosić upadłość ze względu na krach finansowy. Akcjonariusze przejmują kontrolę nad firmą, nie może się z tym pogodzić założyciel i popełnia samobójstwo i firma upada, ale rok później zostaje reaktywowana, zostaje podzielona na dwie części i tutaj Siemens oraz Norsk Data przejmują firmę Tandberg.
Bardzo przykre. Ale na szczęście pozostały te wspaniałe urządzenia, które możemy w tej chwili Państwu zaprezentować. Przedstawię może krótko dzisiejszych bohaterów. Jest to amplituner T R tysiąc oraz magnetofon seria T C D trzysta. Tak jak już wspomnieliśmy, był to pierwszy magnetofon kasetowy firmy Tandberg. Ten amplituner waży prawie dziesięć kilogramów. Wydaje się mały, ale jest naprawdę solidny. siedemdziesiąty drugi rok, tak samo jak magnetofon, który też waży ponad sześć kilogramów, czyli naprawdę ciężkie i solidnie zrobione sprzęty. I jeden, i drugi kosztowały w granicach dwa i pół tysiąca koron norweskich w tamtych czasach, w siedemdziesiątych latach, co się zdaje się wymieniało na jakieś czterysta dolarów, z tego co udało mi się doczytać. Także sprzęt nie był szczególnie tani. Jeżeli chodzi o taką ciekawostkę tego amplitunera, to są tylne złącza wszystkie. Wszystko mamy zdublowane. Mamy wejścia D I N-owe oraz cinchowe do każdego magnetofonu, czyli na każdym wyjściu mamy D I N i cinch. Oprócz tego do kolumn mamy również śrubki, gdzie możemy wkręcić sobie same kable lub stare gniazda głośnikowe. Wszystko zdublowane łącznie nawet z anteną, gdzie też mamy trzy wejścia antenowe do U K F-u. Wszystko zdublowane. Bardzo ciekawe rozwiązanie, bo naprawdę jest to bardzo, bardzo wygodne. A sam sprzęt, tak jak widać, świeci bardzo, bardzo ładnie. I gra również.
Zawsze
Radio, co prawda,
Wydanym przez T V P. Jest zatrudniona w telewizji redaktora odpowiedzialnego. T V P podjęło kroki prawne.
jeżeli chodzi o odbiór sygnału, to nawet nie jest najgorszy, jak na nasze mieszkanie, gdzie tutaj naprawdę ciężko złapać stereofonię. Tutaj ją faktycznie mamy. Amplituner świeci również takim lekko niebieskim jakby kolorem. Jest to bardzo ładnie podświetlone. No i zaprezentujemy może samą muzykę. Ten wzmacniacz ma naprawdę, jakby to powiedzieć, ma niezłego kopa. osiemdziesiąt watów. Obsługuje kolumny zarówno ośmioomowe, jak i czteroomowe. Tutaj widać naprawdę ogromną moc. Jeżeli chodzi o sam ten amplituner, to oprócz zestawów A i B do kolumn mamy oczywiście tony wysokie, niskie. Mamy trzy wejścia monitoro-, na magnetofony, dwa z tyłu i tu ukryte jest jedno z przodu, tape trzeci. Też bardzo, bardzo wygodne. Tape monitor oczywiście, wejście na gramofon i stację F M. Tajemnica tego urządzenia kryje się też, tak jakby można powiedzieć, pod tą klapką tutaj. Tu mamy wszystkie programatory schowane, co jest naprawdę, jak na tamte lata, bardzo fajnie rozwiązane do stacji U K F-u. Mamy możliwość przełączenia na mono lub stereo. Mamy tutaj kontur. O, tu mamy mono, prawy, lewy kanał oraz stereofonię. Jest kontur tutaj ukryty oraz dodatkowe filterki, które tutaj też ładnie się wyświetlają, jeżeli je załączymy.
Dodatkowo mamy tutaj preampa do nagrywania. Jest również taka funkcja. Sam amplitunerek ma częstotliwości od osiemdziesięciu ośmiu do stu ośmiu. Także jest już to pełen zakres, bo często zdarzały się jeszcze do stu czterech, prawda? A tutaj mamy sto osiem megaherców, także cały pełen, całe pełne pasmo do dnia dzisiejszego możemy sobie tutaj odbierać. Przejdę może na krótko do magnetofonu, włączę na chwilę jeszcze dźwięk. On ma tak potworną siłę, że naprawdę rzadko który amplituner ma tak ładny dźwięk. I pamiętajmy, lata siedemdziesiąte są to. Tu jest taka moc, boję się przesterować, więc nie będę zbyt głośno muzyki ustawiał, ale naprawdę w każdym calu jest to prawdziwy, fenomenalny amplituner. Te dwa wskaźniki oczywiście tutaj to są wysterowanie do radia, a magnetofon, jako że to był pierwszy magnetofon firmy Tandberg, jest dla mnie również fenomenalnym urządzeniem. Przede wszystkim, co jest tutaj bardzo ciekawe, proszę zobaczyć, jak on przewija. To się nazywa przewijanie kasety. Tu kaseta leci w takim tempie, jeszcze nie spotkałem żadnego magnetofonu, który by tak szybko przewijał kasety. I tak, szczerze mówiąc, niezawodnie, bo większość magnetofonów naprawdę ma problem z przewijaniem, zwłaszcza w tym wieku. No mamy tutaj ukryte y, trzy silniki i tylko jeden pasek napędowy, więc najprawdopodobniej działa to bezpośrednio na silniku, stąd ta ogromna moc. Mamy podwójny kapstan. Jest to magnetofon, jest to deck, czyli nie mamy tutaj wzmacniacza, mamy tylko dwa potencjometry do nagrywania. No i oczywiście jest tutaj już też Dolby. To jest też bardzo ważne, że już tutaj Dolby oraz kasety chromowe zostały uwzględnione. Trzeci przycisk służy do monofonii. Dwa wskaźniki ładne przypominają trochę Marantza lub Sansuya, bo też taki ten właśnie zielono-czerwony kolor bardzo się z tym kojarzy. No i samo uruchomienie magnetofonu jest również jakby elektryczne lub na jakichś przekładniach, bo słychać wyraźny stuk w momencie, kiedy włączamy klawisz w tym miejscu.
Sprzęt jest na, naprawdę bardzo solidny. Dwa wejścia mikrofonowe oraz oczywiście tutaj licznik i również mamy tutaj zdublowane wyjście cinchowe oraz dinowe. Nie spotkałem jeszcze magnetofonu, który byłby tak ciężki w tamtych, z tamtych lat jak ten. On jest naprawdę, jak go tutaj podnoszę, to czuć tą jego naprawdę no, prawie siedem kilo wagę, więc w środku to chyba sama stal. Wszystko musi być naprawdę bardzo solidnie zrobione, bo inaczej by tej wagi nie osiągnęli. Wydaje mi się, że sprzęt jest naprawdę bardzo niezawodny, gdyż no, po tylu latach funkcjonuje idealnie. Obroty pasują, wszystko. Nie ma tu jakichkolwiek, nie można mu niczego zarzucić, co trzeba by było stwierdzić, no musimy zanieść go do naprawy. Jest tutaj też ciekawostka, kasetę wkłada się z boku. Wymyślono sobie coś takiego. No jest to wygodne. Z prawej ręki możemy kasetę włożyć. Oczywiście mi na siedząco jest trochę trudniej. Mamy tutaj pauzę też mechaniczną. O, i mamy pierwszą awarię. Zobaczmy. Wyjąłem, być może źle włożyłem tą kasetę, bo z tej strony mi jest trochę ciężko, bo przestał nawijać. No ale sprzęt też długi czas stał. O, mamy. Houston, mamy problem. Grzesiu, twój sprzęt nie, ruszył. Być może kwestia kasety. Pauza jest też mechaniczna. Wszystkie te przyciski są naprawdę no, tak solidnie wykonane. Uszkodzić to jest moim zdaniem raczej bardzo, bardzo trudno. Jest na pewno odporny na wstrząsy. No i, i chodzi znowu. Miał mały, miał małą zacinkę, ale no na szczęście wszystko zadziałało. Czy można to komuś polecić? Jak najbardziej. Jeżeli chodzi o firmę Tandberg, no w naszym muzeum nie może go zabraknąć. Nie może tej firmy brakować, bo ona naprawdę odegrała bardzo ważną rolę i jest to naprawdę kawał solidnego sprzętu. Owszem, jest mniejszy, można powiedzieć, nie jest tak duży jak Pionier czy Sansui z tych tak zwanych monsterów. Jest mały, ale ma przeogromną moc i przepięknie gra. Zaprezentuję tutaj może jeszcze... O.
Jak wyraźnie słychać kontur. Kontur jest naprawdę potężny. Jeżeli dodamy kontur, to dźwięk się bardzo zmienia i możemy słuchać w miarę cicho przy pełnym paśmie tonów niskich i wysokich. Jeżeli komuś się podoba wygląd tego urządzenia i chce posłuchać dobrej muzyki, chce posłuchać na dobrym, starym sprzęcie, firma Tandberg spełnia wszystkie te wymagania. Zabraliśmy Was co prawda do zimnej Norwegii, ale mam nadzieję, że dźwięk firmy Tandberg rozgrzał również Wasze serca, bo moje na pewno.
Tak.
A co dzisiaj dzieje się z firmą Tandberg?
No właśnie, tak jak powiedziałam, po zbankrutowaniu firma Tandberg, ten dział danych został wydzielony i został nazwany jako Tandberg Data. Natomiast ta oryginalna część Tandberga dzisiaj angażuje się i, i specjalizuje w systemach telekonferencyjnych, stając się jednym z liderów w tej dziedzinie.
No tak, ale naszym liderem pozostanie ta prawdziwa część Tandberga z lat siedemdziesiątych. Być może uda nam się zaprezentować również następne ich jeszcze produkty, ale w dniu dzisiejszym mieliśmy naprawdę ich początkowe egzemplarze, które naprawdę grają bardzo, bardzo przyjemnie i polecamy je każdemu. Dziękuję za oglądanie naszego kanału, za subskrypcję. Zapraszam na naszą stronę wehikuł myślnik czasu kropka com i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Do widzenia Państwu.
Do widzenia.